Wiele tygodni wcześniej wykupiono 100 tysięcy biletów na ten mecz. Kibice ruszają na Stadion Chorzowski pod transparentami. Szybka kontrola, nie tylko biletów. Co jest, panie władzo? Lemoniady nie można przynieść. Tylko w depozyt bierzemy, obywatelu. Zebrała się z tych depozytów spora kolekcja. Można by zaopatrzyć parę gospód ludowych. Przyjechali kibice angielscy, z fantazją i humorem, ubrani kolorowo w narodowe flagi. Ostatnie minuty przed wielkim meczem. Wychodzą obie drużyny. Mecz eliminacyjny do Mistrzostw Świata Polska-Anglia na Stadionie Śląskim. Trudno rozróżnić kostiumy. Polacy mają trochę jaśniejsze koszulki, ale każdy szanujący się kibic na kilometr odróżni polskie akcje. I oto jest! Od razu na początku ogromna niespodzianka. Polska prowadzi 1-0. Cóż robić? Zobaczymy, co będzie dalej. Była druga piękna chwila w drugiej połowie. Przebój Lubańskiego i prowadzimy 2-0. I było sporo wstydu z powodu kibiców. No to cyk pod tego gola. No to bęc. Sztafeta 4 razy setka. Sportowcy rodem z kiosku. No to cyk pod kontuzję Lubańskiego. Granda sfaulowali Tomaszewskiego. No to cyk. A na boisku piękny i trzeba przyznać mało spodziewany sukces drużyny polskiej. Szef angielskich kibiców składa wyrazy uznania. A gdy stadion opustoszał, najwyższy czas wziąć się za trening kibiców.